Kryzys to moment zwrotny, moment wyboru, czas zmiany, czas zmagania się i walki. Kryzys zawsze jest szansą. Część trzecia. Kryzys przyjaźni. Schwycili go więc, poprowadzili i zawiedli do domu najwyższego kapłana. A Piotr szedł z daleka. Gdy rozniecili ogień na środku dziedzińca i zasiedli wokoło, Piotr usiadł także między nimi. A jakaś służąca, zobaczywszy go siedzącego przy ogniu, przyjrzała mu się uważnie i rzekła: i ten był razem z nim. Lecz on zaprzeczył temu, mówiąc: nie znam go, kobieto. Po chwili zobaczył go ktoś inny i rzekł: i ty jesteś jednym z nich. Piotr odrzekł: człowieku, nie jestem. Po upływie prawie godziny jeszcze ktoś inny począł zawzięcie twierdzić: na pewno i ten był razem z nimi, jest przecież Galilejczykiem. Piotr zaś rzekł: człowieku, nie wiem, co mówisz. I w tej chwili, gdy on jeszcze mówił, kogut zapiał. A Pan obrócił się i spojrzał na Piotra. Wspomniał Piotr na słowo Pana, jak mu powiedział: dziś, zanim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. Wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał. Nasz Bóg doświadcza wyparcia. Nasz Bóg doświadcza odepchnięcia. Nasz Bóg doświadcza wyparcia się przez przyjaciela. Czy Jezus przeżywa kryzys przyjaźni? Tak. Święty Piotr wypiera się swojego mistrza. To ten apostoł, ten wyjątkowy. Bo to przecież on szedł po wodzie do Jezusa. To jemu Jezus na to pozwolił. To jemu dał moc wypędzania złych duchów, uzdrawiania.
To Jego zabrał na górę przemienienia, gdzie pokazał mu swoje bóstwo, żeby właśnie wtedy, kiedy będzie go widział na krzyżu, żeby nie stracił wiary, żeby podtrzymywał swych braci, żeby nie ustała jego wiara. Święty Piotr był kimś wyjątkowym dla Jezusa. Powiedział mu Jezus, że jest skałą. To Jego wybrał i na nim zbudował swój kościół. I okazuje się, że to właśnie on zapiera się. Święty Piotr, który miał być skałą, rozsypuje się. I to w jakich okolicznościach? To nie jest tak, że go pojmali, że go torturowali i złamali go w końcu. I powiedział, dobrze, to ja powiem, że go nie znam. Nie, to było tchórzliwe. Odźwierny się wystraszył. I to też nie raz. Co by można powiedzieć, że to tak w emocjach. Ale trzy razy. I to w krótkim odstępie. Powtarza, nie znam. Nie wiem, o czym mówicie. Nie, ja nie jestem, ja nie jestem od Niego. To musiało być ciężki cios dla Jezusa. Ale jak wiemy, dla świętego Piotra też. Bo jest ten moment, kiedy kogut zapiał i on przypomina sobie te słowa i szuka wzrokiem Jezusa. Spotykają się. I nie pada żadne słowo, ale jeżeli jesteś przyjacielem, to dobrze wiesz, kiedy zawaliłeś. Dobrze wiesz, że zraniłeś. Wystarczy spojrzenie w oczy przyjaciela i wiesz, że w jego oczach właśnie straciłeś zaufanie. I co robi święty Piotr? To jest bardzo ważne, bo zaraz po tym spotkaniu, po tym uświadomieniu sobie tego, co zrobił, jego miłość do Jezusa zaczyna go palić. Palić jego serce ogromnym żalem. I okazuje się, że wyszedł i zapłakał nad tym, co zrobił. I to chyba były pierwsze gorzkie żale.
Kim my jesteśmy w tej historii, w tym kryzysie przyjaźni? Może z perspektywy Piotra zastanówmy się nad sobą. Pierwsze pytanie. Czy traktujesz Boga jak przyjaciela? Bo On ciebie tak traktuje. Nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół. Tak się złożyło, że Jezus oddał za nas życie. Bóg nas traktuje jak przyjaciół. Otwiera przed nami swoje serce. Zdradza nam swoje sekrety. Czy my jesteśmy przyjacielem, który odpowiada proporcjonalnie? Jedną chyba z największych takich boleści jest, kiedy człowiek zainwestuje sto procent serca w relację z kimś, a okazuje się, że ten ktoś tak tylko jednak na siedemdziesiąt procent. Kiedy wasza przyjaźń, wasze zaufanie, wasze poświęcenie nie jest na tym samym poziomie. I pomyślmy, skoro Bóg traktuje nas jak przyjaciół, czy my traktujemy Jego jak przyjaciela? Czy stajemy jak Mojżesz twarzą w twarz? Bóg nas na to pozwala. Wcale nie musi. Czy jesteśmy przejęci tym? Czy wchodzimy w taką relację przyjaźni i zaufania? Drugie pytanie. Kiedy ostatnio poczułeś, poczułaś, że zawiodłeś, że wyparłaś się Chrystusa, że jednak dałaś plamę, że w tej relacji zrobiłeś coś, co sprawiło, że się do Niego nie przyznałeś? Kiedy była ostatnia taka sytuacja? Kiedy był moment, kiedy pięknie mówiłeś: Boże, jestem Twoim przyjacielem, możesz na mnie polegać, ja jestem wierzący. A jak przyszło co do czego, to okazuje się, że jesteś niepraktykujący. Wierzący, niepraktykujący. Piotr też miał właśnie ten moment, że umiał uwierzyć w Jezusa, umiał uwierzyć w Jezusa, który uzdrawia, za którym ciągną tłumy, który mówi piękne kazania, rozmnaża chleb. Ale nie potrafił uwierzyć w Jezusa cierpiącego, skatowanego, Jego wiara nie była jeszcze na tyle dojrzała. Była za mała, musiała urosnąć. A urosła tylko wtedy, kiedy została podlana gorzkimi łzami, zroszona. Wtedy dorosła do miary, że potrafi uwierzyć w Jezusa ukrzyżowanego. Bo wiemy, że, Jezu, że święty Piotr oddał życie też na krzyżu. Jacy jesteśmy wtedy? Są takie sytuacje, kiedy jesteśmy wierzący, ale okazuje się jednak tak nie do końca, z małym ale. Może to sytuacja z takich tematów kontrowersyjnych, tak zwanych. Aborcja. Tak, to jest wielkie zło, ale no są takie przypadki, Panie Jezu, no musisz to zrozumieć. Czy to nie jest tak, że wypieramy się Chrystusa? I trzecie pytanie. Kiedy już zdarza nam się Go wyprzeć, kiedy swoimi grzechami mówimy, nie znam tego człowieka, to co robimy? Czy płakałeś kiedyś na spowiedzi? Czy uroniłaś łzę po tym, co zrobiłaś? Kiedy zrozumiałaś? Czy to nie jest tak, że idziemy do spowiedzi i idziemy jako perfekcjoniści, którzy są wkurzeni na siebie, bo znowu nie jesteśmy tacy idealni, jacy mieliśmy być, a Bóg nam jest potrzebny tylko jako instrument, który da nam oczyszczenie, da nam zacząć na nowo i znowu możemy sobie poprawić samoocenę. Czy przychodzimy jak ten Piotr, idziemy do konfesjonału, stajemy, patrzymy temu Jezusowi w oczy i mówimy: przepraszam, zawiodłem, zraniłem. Czy jesteśmy, czy zdobywamy się na taką szczerość? Czy w spowiedzi przychodzimy do Chrystusa? Czy zależy nam w spowiedzi, żeby to On się lepiej poczuł? Czy tylko, żeby nam było lżej? Taką lekcję daje nam dzisiaj święty Piotr. Popatrzmy na niego i nie tylko śpiewajmy o gorzkich żalach, ale od czasu do czasu zapłaczmy.